Na przetargu nieograniczonym. Jest to przetarg na zakup energii elektrycznej na potrzeby gminy Błędów w okresie od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego do trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Jest to okres trzydziestu miesięcy. Przed przystąpieniem do przeprowadzenia procedury przetargowej została wyszacowana wartość zamówienia. Jest to wartość powyżej trzydziestu tysięcy euro i mniejsza od kwot, od której jest uzależniony obowiązek przekazywania ogłoszeń i publikowania w Dzienniku Urzędowym Unii Europejskiej. Koszt zamówienia podstawowego na ten okres trzydziestu miesięcy zamawiający wyszacował i zamierza przeznaczyć na to kwotę brutto milion złotych osiemdziesiąt jeden tysięcy dwieście trzydzieści sześć złotych i sześćdziesiąt groszy. Przedstawiam Państwu komisję przetargową. Jestem przewodniczącą komisji, moje nazwisko Mieczysława Sitarek. Przedstawiam członka komisji panią Teresę Lutek i członka komisji Łukasza Zduńczyka. Przetarg ten był przedmiotem publikacji w Biuletynie Zamówień Publicznych i ogłoszenie w Biuletynie Zamówień Publicznych było opublikowane trzydziestego czerwca i również trzydziestego czerwca było opublikowane na stronach internetowych Urzędu Gminy w Błędowie. Na stronie w w w kropka bledow kropka p l były zadawane pytania przez oferentów. Były to pytania zadawane w terminie. Na wszystkie te pytania zamawiający sukcesywnie odpowiadał i wyjaśniał. Odpowiedzi, pytania i odpowiedzi znajdują się na stronie internetowej oraz były udzielane oferentom. Do dnia dzisiejszego, do godziny dziewiątej, wpłynęły dwie oferty. Oferta numer jeden jest to oferta firmy T R M E W Obrót S A, ulica Ludwika Rydygiera osiem, zero jeden siedemset dziewięćdziesiąt trzy Warszawa. I oferta numer dwa Entrade spółka z o o, ulica Poznańska osiemdziesiąt sześć na osiemdziesiąt osiem, zero pięć osiemset pięćdziesiąt Jawrzyce. Dobrze. Przystąpimy do otwarcia ofert. I to jest oferta numer jeden. Tak jak czytałam, T R M E W Obrót S A, ulica Ludwika Rydygiera osiem, zero jeden siedemset dziewięćdziesiąt trzy Warszawa. Oferta dla gminy Błędów w odpowiedzi na ogłoszenie o przetargu nieograniczonym na zakup energii elektrycznej na potrzeby gminy Błędów w okresie od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego do trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Ja, niżej podpisany Krzysztof Kołodziejczyk, działając na rzecz T R M E W Obrót S A, oferuję wykonanie przedmiotu zamówienia za całkowitą cenę za wykonanie zamówienia brutto milion pięćset osiemnaście tysięcy dwieście dwadzieścia cztery przecinek siedemnaście złotych. jeden milion pięćset osiemnaście tysięcy dwieście dwadzieścia cztery złote siedemnaście groszy. Stawka podatku V A T wynosi dwadzieścia trzy. I teraz y, odczytam mm, ceny brutto za poszczególne grupy taryfowe. C jedenaście jedenaście tysięcy zero szesnaście przecinek siedemdziesiąt cztery. To są takie składowe, które y, po zsumowaniu y, dają ogólną tą kwotę. Mm, A więc y, grupa taryfowa C jedenaście jedenaście tysięcy zero szesnaście przecinek siedemdziesiąt cztery. W grupie taryfowej C dwanaście B milion złotych czterdzieści jeden tysięcy osiemset dwa przecinek sześćdziesiąt trzy. Grupa taryfowa B dwadzieścia jeden dwanaście tysięcy osiemset dwadzieścia przecinek osiemdziesiąt cztery. Grupa taryfowa G jedenaście czterysta osiemnaście złotych przecinek osiemdziesiąt cztery. Grupa taryfowa C dwadzieścia dwa A sto pięćdziesiąt pięć tysięcy dwieście siedemdziesiąt siedem przecinek trzydzieści pięć i grupa taryfowa C dwanaście A dwieście dziewięćdziesiąt sześć tysięcy osiemset osiemdziesiąt trzy przecinek jedenaście.
W cenie zawarto wszystkie koszty związane z pełnym i prawidłowym wykonaniem przedmiotu zamówienia. Oświadczamy, że cena jednostkowa jednego kilowatogodziny netto podana w formularzu cenowym będzie podlegała zmianie tylko w przypadku ustawowej zmiany opodatkowania energii elektrycznej podatkiem akcyzowym. Oświadczamy, że e, nie zamierzamy powierzyć e, niżej podwykonawcom zamówienia. Zapoznaliśmy się ze specyfikacją oraz przyjmujemy bez zastrzeżeń i zobowiązujemy się do wykonywania przedmiotu zamówienia zgodnie z warunkami w niej zawartymi. Zobowiązujemy się do posiadania umowy porozumienia z lokalnym operatorem systemu dystrybucyjnego P G E Dystrybucja S A, na podstawie której będzie można prowadzić sprzedaż energii elektrycznej za pośrednictwem sieci dystrybucyjnej tego operatora. Oferujemy termin płatności faktury trzydzieści dni. Więcej y, zamawiający nie wymagał podania innych informacji. Właściwie tyle w tej ofercie. I oferta numer dwa. Entrade spółka z o o, ulica Poznańska osiemdziesiąt sześć łamane na osiemdziesiąt osiem, zero pięć osiemset pięćdziesiąt Jawrzyce. Oferta w trybie przetargu nieograniczonego dla gminy Błędów w odpowiedzi na ogłoszenie o przetargu nieograniczonym na zakup energii elektrycznej na potrzeby gminy Błędów w okresie od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego do trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Niżej podpisany Mariusz Karaś, prezes zarządu, oraz Sebastian Pawlak, członek zarządu, działający w imieniu i na rzecz Entrade spółka z o o, ulica Poznańska osiemdziesiąt sześć na osiemdziesiąt osiem, zero pięć osiemset pięćdziesiąt Jawrzyce, oferuję wykonanie przedmiotu zamówienia za całkowita cena za wykonanie zamówienia brutto milion złotych siedemset czterdzieści pięć tysięcy sześćset trzydzieści siedem przecinek pięćdziesiąt trzy. jeden milion siedemset czterdzieści pięć tysięcy sześćset trzydzieści siedem złotych pięćdziesiąt trzy grosze. Stawka podatku V A T wynosi dwadzieścia trzy procent.
Całkowite ceny dla grupy taryfowej. I tak, dla C jedenaście dwanaście tysięcy sześćset sześćdziesiąt sześć przecinek dziewięćdziesiąt trzy. Dla grupy taryfowej C dwanaście B milion sto dziewięćdziesiąt siedem osiemset pięćdziesiąt trzy przecinek dwadzieścia cztery. Dla grupy taryfowej B dwadzieścia jeden czternaście tysięcy siedemset czterdzieści jeden przecinek dwadzieścia siedem. Dla grupy taryfowej G jedenaście czterysta osiemdziesiąt jeden przecinek pięćdziesiąt osiem. Dla grupy taryfowej C dwadzieścia dwa A sto siedemdziesiąt osiem tysięcy pięćset trzydzieści sześć przecinek dwadzieścia i dla grupy taryfowej C dwanaście A trzysta czterdzieści jeden trzysta pięćdziesiąt dwa dziewięćdziesiąt pięć. Całkowita cena dla grupy taryfowej G dwanaście pięć złotych trzydzieści sześć groszy. A jeszcze tutaj sprawdzę. I wszystko, co w tej ofercie mamy. Oczywiście zapoznaliśmy się ze specyfikacją i przyjmujemy bez zastrzeżeń, zobowiązujemy się do wykonania przedmiotu zamówienia zgodnie z warunkami w niej zawartymi. Zobowiązujemy się do posiadania umowy porozumienia z lokalnym operatorem systemu dystrybucyjnego P G E Dystrybucja S A, na podstawie której będzie można prowadzić sprzedaż energii elektrycznej za pośrednictwem sieci dystrybucyjnej tego operatora sieci. Oferujemy termin płatności faktury trzydzieści dni. Przepraszam, sześćdziesiąt dni. Zasugerowałam się, jesteśmy związani niniejszą ofertą trzydzieści dni. Termin płatności sześćdziesiąt dni, a w poprzedniej, czy dobrze przeczytałam, trzydzieści dni. Tak. Proszę sprawdzić. sześćdziesiąt, sześćdziesiąt dni. Tak, sześćdziesiąt dni. Dobrze. Teraz odczytam oświadczenie dla członków Komisji Przetargowej. Uprzedzeni o odpowiedzialności karnej za fałszywe zeznania, oświadczamy, że nie ubiegamy się o udzielenie zamówienia, nie pozostajemy w związku małżeńskim, w stosunku pokrewieństwa lub powinowactwa w linii prostej, pokrewieństwa lub powinowactwa w linii bocznej do drugiego stopnia oraz nie jesteśmy związani z tytułu przysposobienia opieki lub kurateli z wykonawcą, jego zastępcą prawnym lub członkami organów zarządzających lub organów nadzorczych wykonawców ubiegających się o udzielenie zamówienia.
Przed upływem trzech lat od dnia wszczęcia postępowania o udzielenie zamówienia nie pozostawaliśmy w stosunku pracy lub zlecenia z wykonawcą, nie byliśmy członkami organów zarządzających lub organów nadzorczych wykonawców ubiegających się o udzielenie zamówienia, nie pozostajemy z żadnym wykonawcą w takim stosunku prawnym lub faktycznym, że może to budzić uzasadnione wątpliwości co do naszej bezstronności. Nie zostaliśmy prawomocnie skazani za przestępstwo popełnione w związku z postępowaniem o udzielenie zamówienia, przestępstwo przekupstwa, przestępstwo przeciwko obrotowi gospodarczemu lub inne przestępstwo popełnione w celu osiągnięcia korzyści majątkowych. Tak? Jeśli tak, to poproszę o podpis tu wyżej. Terenia. Bo poniżej to jest, gdy, gdy takie okoliczności zaistniały. No na tym zakończymy dzisiejsze otwarcie ofert. Dziękuję wszystkim za uwagę. Oferenci będą powiadomieni pisemnie o wynikach przetargu.